Pójdziemy do ustawienia. Tapety i motywy. Kiedy tu jesteśmy, widzimy, że mamy kilka opcji płatności poniżej. Aby umieścić nasze zdjęcie, klikniemy Pokaż wis. W środku dajemy galerię. Wybieramy zdjęcie i otrzymujemy kilka opcji poniżej. Damy ekran startowy. Przykład tego, jak to zobaczymy. Dajemy ustaw jako tapetę. Widzimy, że jest gotowy.